Cześć, witam w kolejnym odcinku serii wprowadzającej do gry Farming Simulator dwadzieścia dwa. Na tej serii gramy na mapie francuskiej. No i ten odcinek rozpoczynamy wizytą w B G A. E, oczywiście za chwilę przejdziemy do spraw, spraw winogronowych, że się tak wyrażę, e, które były w poprzednim. W poprzednim odcinku zbieraliśmy winogrona, mieliśmy, nie wiem jak to powiedzieć, żniwa? Nie, no zbiór winogron był. Zbiór winogron, powiem wam ile zebrałem i tak dalej, i tak dalej. E, ale jeszcze tutaj sprzedamy sobie tą kiszonkę, ponieważ w dzisiejszym odcinku też będę inwestował. No i się zastanawiałem, czy zainwestować tak, e, ba-, na bardziej bogato, czy też tak taką bardziej budżetową wersję, ale jak sprzedamy tutaj tą kiszonkę, to spokojnie troszeczkę będziemy mogli więcej wydać tych pieniędzy. E, teraz tak, ile tutaj? dwanaście dziewięćdziesiąt sześć. Podejrzewam, że kiszonka jest tutaj na spadku. Tak, już jest na spadku, to sobie odpuścimy. Nie jest to najlepszy ter-, e, czas, żeby sprzedawać, e, kiszonkę. Co prawda ona jest już w tendencji wzrostowej, ale chyba w październiku jest wyższa cena. Tak więc zostawimy sobie, w październiku też będziemy kupowali jakieś tam maszyny. Tak więc zostawimy sobie tutaj. Dobra, na razie ten sprzęt sobie tutaj w ogóle zostawię, bo być może później jeszcze będę coś tutaj robił. Ten ciągnik chyba dzisiaj nie będzie wykorzystywany. Chyba nie. Dobra, zresztą zaraz zobaczymy. Dobra, tutaj mamy, mamy, y, następny ciągnik. Idziemy od razu do sklepu. Będziemy kupowali maszyny, ponieważ po zbiorze tych winogron należałoby coś tam zrobić. No i właśnie w związku z tym musimy zainwestować, czyli idziemy do tej paczki. Patrzymy sobie tutaj na te maszyny do winogron. No jest ciągnik, tak? Ale tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, to nie oznacza, że tylko jeden ciągnik jest właśnie do prac. Ten ciągnik idealnie nadaje się do uprawy winogron i oliwek. To takich jest, z tego co mi się wydaje, trzy w podstawce. Tak więc idziemy sobie, znajdziemy te ciągniki. E, bo szczerze mówiąc, ten Landini Rex cztery G T bardzo mi się spodobał, ale ja go używam grając bodajże na No Man's Land. I powiem wam, on tam, tam w ogóle nie ma żadnego, żadnych, żadnej winnicy, on tam targa jakieś kłody, nie wiadomo, jakieś rzeczy ciężkie. Naprawdę fajnie się sprawuje tam. Autentycznie. Następnym ciągnikiem, który mógłby być, aspirować do tego, znaczy jest przeznaczony do tego, aby właśnie pracować przy uprawach winogron i oliwek, jest to New Holland T K cztery osiemdziesiąt Methane Power, taki gąsienicowy. Też myślałem, żeby go kupić. E, zważywszy na fakt, że po patchu teraz mamy tutaj taką opcję, że, y, takie dosyć wysokie zużycie paliwa może być. Możecie sobie wybrać taką opcję. No i wtedy rzeczywiście ten koszt paliwa, powiem wam, że zaczyna być istotny w farmingu. Zwłaszcza jak gramy na trudnych poziomach. Tak więc tutaj coś napędzane metanem. W sumie nie wiem, gdzie bym to tankował. Nie mam pojęcia. Na stacji benzynowej?
Dobra, to kiedyś, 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 e, chyba nie, na B G A się tankuje, ale już nie, nie jestem pewien. Dobra, w każdym razie chodzi o to, że on dwanaście kilometrów na godzinę i będę musiał tutaj poczekać cały dzień, żeby on dojechał tam, gdzie ma dojechać. Tak więc sobie odpuścimy. siedemdziesiąt pięć koni też ma. No i gąsienica, chociaż powiem wam, całkiem fajnie wygląda. Na pewno gdzieś go kiedyś przetestuję. Albo zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. Dobra, tak więc nie ten. Tak więc lecimy do trzeciego ciągnika, który jest dedykowany właśnie. Ten ciągnik idealnie nadaje się do uprawy, do uprawy winogron i oliwek. Jest to Fendt dwieście V Vario. dwieście V Vario, mały, drobny, ale byk. Do stu czternastu koni może mieć. Wyobraźcie sobie. To, to nie jest mały ciągnik, powiem wam. To nie jest mały ciągnik. Zresztą zobaczcie tutaj majorek jakiś. E, on jest, on jest wąski. On jest wąski, ale to nie jest jakiś taki, no to jest sto dwadzieścia koni ten ciągnik ma, wyobraźcie sobie, prawie. No dobra, sto czternaście. To jest kawał byka. Takiego mały, drobny, ale byk, no. No i czterdzieści na godzinę. Tak więc kupujemy go sobie. Mm, oczywiście można tutaj zmienić konfigurację silnika i standardowo ma osiemdziesiąt koni. Fajnie w ogóle wygląda, nie? Taki Reksio. Znaczy w sumie właśnie ta nazwa Rex to mi się skojarzyła z Reksiem, z tym pieskiem takim. Były takie wieczorynki kiedyś, kiedyś tam ten Reksio był. No i on taki wygląda jak ten Reksio. <laughs> No taki mam wrażenie, że ten ciągnik wygląda właśnie jak Reksio. Zresztą tamte Landini to samo. Fajnie wygląda, e, tak więc no pobrykamy sobie czymś takim. Ale troszeczkę go tutaj, tylko że zobaczcie, on już kosztuje siedemdziesiąt siedem tysięcy i dlatego właśnie zwróciłem na to uwagę, że tutaj trzeba będzie troszeczkę zainwestować w ten sprzęt. Mm, więcej pieniędzy. Tutaj o kilka koni więcej. Jeszcze jest taka opcja yy, dziewięćdziesięcioczterokonna. Zresztą zobaczmy, jakie tutaj są. sto cztery i sto czternaście. Dobra, nie, to aż takich drogich to nie będziemy, bo tutaj rzeczywiście o dwadzieścia tysięcy prawie podskoczyła. Nie no, powiedzmy tak około dziewięćdziesięciu koni. No dobra, siedem tysięcy dołożyliśmy. Jeżeli chodzi o koła, to nie wiem w ogóle, czy to... A, zobaczcie, szerokie opony, jak <laughs> fajnie wyglądają u niego. Czy są jakieś inne opcje tego typu? Bo ja się zastanawiałem, czy on by nie mógł być wykorzystywany do pielnika, do takich rzeczy, podejrzewam. Też, tylko że chyba nie ma w ogóle opcji takich na wąskie koła. Tak więc, chociaż no nie, no. Z drugiej strony wyobraźcie sobie, że tutaj zobaczcie, jakie, jaka jest numeracja tych kół. A jeszcze jakbyście wąskie, no to dziwnie, mógłby się trochę tak Nie, nie, nie fajnie chyba by się czuło. Mógłbym się czuć, jakbym miał takie wąskie, taki ciągnik mały. No dobra, no spoko. No ma takie, weźmiemy sobie poszerzony w takim układzie. Trelleborga, e, Trelleborga, no i kupimy. Więc spoko, nie będziemy wypożyczać, tylko zakupimy. Dobra. E, czy on będzie potrzebował, bo jak weźmiemy tutaj kombinację, no to do niego. I fajnie, fajnie mi się podoba ta opcja kombinacji, bo od razu macie tutaj, co do niego można by tutaj zaimplementować, tak? Czyli mamy, e, mamy tutaj właśnie mulcher i siedemdziesiąt koni potrzebuje. Tak więc teoretycznie chyba wszystkie ciągniki te, te, te sadownicze, one mają powyżej siedemdziesięciu koni, tak więc ten mulcher będzie tutaj ogarniany. Więc sobie kupimy ten mulcher, bo on za cztery, cztery i pół tysiąca. Szerokość robocza tu jest istotna, jeden przecinek cztery metra. Zresztą nie wiem, czy w tamtym ciągniku była właśnie taki parametr, <laughs> szerokość, bo to w sumie bardzo istotne. Ale dobra, więc taki mulcher, nie wiem, czy będę potrzebował jakiś obciążnik, jakiś mały kupimy obciążnik. Hmm, chociaż nie wydaje mi się, powiem wam, że te ciągniki z racji swojej konstrukcji, one są takie bardzo stabilne. Dobra, idziemy tutaj na, do B G A. Yy, bo tutaj zaraz byśmy przeskoczyli. A ja nie chcę tam przeskoczyć, tylko wsiąść do pojazdu. No i zobaczcie, jak on fajnie wygląda. Właśnie o tym mówię, że czy on potrzebuje obciążnik, ten środek ciężkości, bo silnik jest dosyć duży, to tak jest mocno przesunięty moim zdaniem do przodu, tak więc chyba nie będziemy tu żadnego obciążnika stosować, nie? Jak on wygląda? No wygląda przede wszystkim, on ma być wąski. Tak więc y, ten stosunek szerokości do długości tu jest dosyć ciekawy, jak na ciągnik. Ciekawa konstrukcja. Fajnie chodzi, zobaczcie, jak to w kabinie jest. Praktycznie masz takie wrażenie, że tej kabiny, gdyby nie było tutaj tych słupków. Uuu, ten wyświetlacz jest tu do góry wrzucony. O kurczę, naprawdę nowoczesny sprzęcik jest. Fajnie, to widoczność jest niesamowicia. Tutaj. No bo to są takie jedne potężne drzwi. Tak? Na całą szerokość chyba kabiny się otwierają. Tak. Kurczę, elegancko to wygląda. No, ciągniczek, perełeczka. Fajnie ten fendzik wygląda, no. Dobra. E, tak więc lecimy sobie tak. Kupiłem sobie mulcher. No, no rzeczywiście, bardzo mi się podobają. Autentycznie te ciągniki mi się spodobały niesamowicie. Zwłaszcza e, poprzez Landiniego, którego kupiłem przez przypadek, bo był tak tani e, na No Man's Land, że go kupiłem. E, I tyle, nie? Zobaczcie, jak fajnie to wygląda ten mulcher. Też taki wąziutki.
No niesamowicie. Zaraz, e, dobra, puścimy go, bo, bo to jeszcze nie wszystko. To jeszcze nie wszystko, mm, bo mulczowanie, nie wiem czy one, ja nie za bardzo wierzę w to mulczowanie, w tym sensie, że, znaczy mulczowanie jest jako fajne, tylko że nie do wszystkiego chyba y, musi być koniecznie zrobione to mulczowanie, nie? Y, czasami jak masz, no właśnie mówię, że y, jak masz, grasz na trudnym poziomie i masz wysoki poziom zużycia paliwa, to podejrzewam, ty tam więcej zużyjesz tego paliwa i ten bardziej dobijesz ten ciągnik, niźli, niźli ten, te mulczowanie tam spowoduje tych dodatkowych tam plusików, tak, no, ale teraz Anton powiedział dodatkowe plusiki. Dobra, możecie mnie cytować. Dobra, spoko. Yy, mam jeszcze dosyć dużo pieniędzy, bo właśnie o to mi chodziło, żeby trochę tych pieniędzy było. pięćdziesiąt dwa. Yy, I o, o ile te mulczowanie, no to tak sobie wziąłem, no bo chciałem zobaczyć, jak to będzie wyglądało. Yy, o tyle to chyba muszę wziąć. Przy czym to jest głębosz, Agrisem Disc zero jest takim, no jak zobaczcie, głębosze służą do przygotowania pola pod kolejny zasiew. Można ich używać zamiast pługa. To narzędzie idealnie nadaje się do upraw winogron i oliwek. No i tego typu głębosz jest tylko jeden, bo ja tutaj chciałem zobaczyć jeszcze w głęboszach, czy coś takiego jest wąskiego. Nie. To jest tylko takie, taki głębosz. Jak widzicie, też sześćdziesiąt pięć koni, też szerokość trzy metry, a tu półtora metra. Tak więc, no i też niedużo kosztuje, pięć tysięcy, tak więc spoko. Yy, tak więc nie musiałem nawet sprzedawać tej kiszonki, tyle tylko, że myślałem jeszcze, żeby opryskiwacz kupić teraz, ale tak się zastanawiałem, hmm, chyba nie, odpuścimy sobie ten opryskiwacz. Tak, odpuścimy sobie ten opryskiwacz. Polecimy, zobaczcie jakie to fajne, fajne takie miniaturowe maszyny. Yy, na jakichś takich polskich gospodarstwach takich, podejrzewam, że takie, zwłaszcza te e, polskie niektóre mapy, to idealnie te sprzęty. E, znaczy do, do dwudziestu dwóch nie ma jeszcze takich polskich map za bardzo tak dużo. E, natomiast do dziewiętnastki niektóre były takie z takimi małymi polami, tak więc takie sprzęty by się tam idealnie nadawały, nie? E, i takie małe ciągniki, to by było fajnie. Dobra, spyk. Zobaczcie, zobaczcie teraz do tego, do tego ciągnika, jak podłączę ten, ten głębosz. Zobaczcie, jak on wygląda ciekawie. On naprawdę ciekawie wygląda. Dobra, puścimy go i też niech leci sobie. Ciekawe, czy tamten już dojechał. Nie, nie dojechał, ale to wiecie co, co nawet fajnie. Jak nie dojechał, to ja sobie akurat przeskoczę i wam powiem, o co chodzi z tymi Jak to wygląda, ile zebrałem tych winogron, czy to w ogóle jest opłacalne. Otóż zebrałem, nie zacząłem jeszcze tutaj produkować tych winogron, tak więc pokażę wam, ile zebrałem łącznie. Łącznie zebrałem tych winogron osiem tysięcy, osiem tysięcy sześćdziesiąt siedem litrów. Czyli powiem wam, że no chyba na, na łatwym poziomie maksymalna cena tych winogron to jest dwa i pół tysiąca. A mając w pamięci, że już nie pamiętam, za ile wy, wypożyczyłem ten kombajn, ale ja tam grubo powyżej dziesięciu tysięcy wypożyczyłem. No to ledwie co spłacę koszty kombajnu, a zwrócenie mi się, założenie tej plantacji to naprawdę bardzo długo będzie trwało. Tak więc wydaje mi się, że rodzynki w ogóle to musicie, jak wchodzicie w rodzynki, to już lepiej wydać te osiemdziesiąt tysięcy na przykład na jakąś tam właśnie tą, ten budynek, który tutaj robi jeszcze winogrona i, i co tam jeszcze? Ten sok winogronowy, bo te winog-, przepraszam, rodzynki i sok winogronowy, bo ceny tych produktów są dwukrotnie wyższe przy niż yy, samych winogron. Przy czym nie jestem do końca pewien, czy, bo to jest tutaj ten budynek jest modyfikacją. Zobaczcie, tu jest chyba jeden do jednego, czyli ile, rodzy-, ile winogron, tyle rodzynek, czyli wtedy no tutaj był, byłby zysk podwyższony dwukrotnie. I dosyć szybko to się przerabia, bo tu zobaczcie jest. E, podejrzewam, że sześć tysięcy litrów na miesiąc, sześć i pół tysiąca litrów na miesiąc to pójdzie. Jeżeli chodzi o sok winogronowy, tu jest e, też w sumie taka relacja, że to można też liczyć jeden do jednego praktycznie. E, I tutaj tych cykli jest mniej, wolniej się, ale cena, cena jest jeszcze chyba wyższa niż w przypadku rodzynek. Generalnie mi się wydaje, że tutaj rzeczywiście to będzie opłacało się. E, no i co? Zaczniemy chyba sobie produkcję tego, bo, bo ja to miałem wyłączone. No i włączymy sobie, zobaczymy, jak to w ogóle fabryka, coś tutaj... O! No dobra, coś zaczęło buczeć, ale nic więcej nie ma. Dobra, tutaj teoretycznie, czy to ja tu mogę coś otworzyć? To chyba nie. Tutaj to chyba na myszkę się światło... A, nie, na, na, na klawisz R się światło odpala. No i tutaj chyba się coś będzie... Coś się tutaj będzie działo, tak? No zobaczymy, czy się coś tam będzie działo. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, zobaczymy. Nie wiem, czy przyjechały już bestie. Dobra, przyjechała bestia, tak więc lecimy sobie yy, z tutaj z pracami. Powiem wam tak, próbowałem i da się nawieść e, moim Masejem. Byłem w stanie wjechać między te rzędy i byłem w stanie nawozić zwykłym y, rozsiewaczem do nawozu. Tak więc nawożenie można zrobić, ale inne prace to nie wiem. Nie wiem, znaczy tak naprawdę to Masejem spokojnie bym tutaj też wjechał i bym zrobił. Tak więc ten ciągnik, który kupiłem, niekoniecznie potrzebny jest, bo autentycznie mówię wam, że Masejem wjechałem, zresztą zaraz mogę wam pokazać z drugiej strony, przylecimy sobie.
Pokażę, ale fajnie się nim jeździ, ale nim buja się. O, bo on jest wysoki, dlatego jest tak, nim buja tak mocno. Widać to po prostu, nie? A z tej strony, jak sobie tutaj wyjdziemy, to zobaczycie, że tu jest nawiezione. O, no dobra, tu jest jakiś tam procent nawiezienia. Bo ja tylko kawałeczek wjechałem, to z, można nawozić. No więc spokojnie, ale co tutaj jest ciekawego? Wymaga zaorania. Ja nie jestem przekonany, że to wymaga zaorania, tak naprawdę. Mało tego. Jak ja będę tutaj orał, to teoretycznie powinny mi kamienie wyrzucić. Ja, w, jak ja wtedy usunę, czym ja usunę te kamienie? Ja się zastanawiam. Czy coś tutaj nie, czy nie wiem, czy powinienem to orać, czy nie. W każdym bądź razie, orać nie wiem, mam wątpliwości do orki, ale do mulczowania. Znaczy do orki w tym sensie, że tutaj właśnie widzicie, Zetorek dojeżdża e, z głęboszem, ale do mulczowania to nie mam takich problemów. Lecimy sobie z mulczowaniem. Dobra, pyk. Czy teoretycznie, zobaczcie, tutaj nic nie mogę mulczować po tym. Właśnie dlatego to chciałem sprawdzić, bo mi się wydaje, że tutaj mulczowanie, nie wiem, za bardzo jakoś nie będzie odchodziło. A nie wiem, czy czasami on nie jest, to jest mulcher taki, że do przodu trzeba jej podłączyć go. Zobaczcie, tutaj nic się nie dzieje z tym mulcherem. Nie wiem, a więc czy, czy jakiegoś faila nie zrobiłem? Nie wiem, nie można tutaj mulczować tego. Tak więc jestem trochę zdziwiony. O co come on z tym mulczowaniem? Że tutaj nie mogłem zrobić tej trawy, zmulczować. A tutaj mulczujemy, tak więc widzicie. Tutaj mulczujemy, natomiast tej trawy nie jestem w stanie zmulczować. To dziwne. Zobaczcie. Nic tutaj się nie dzieje. A więc nie wiem, może to jest... Może nie na tym etapie wzrostu powinienem to robić? Ciężko mi powiedzieć, coś tutaj nie robię. Co tu robię źle? Bo coś chyba robię źle. To mulczowanie chyba powinno być w momencie... Podejrzewam, e, że to mulczowanie będę mógł robić dopiero kiedy będą rosły już nowe winogrona. Bo w tym momencie tak naprawdę mm, one nie będą rosły, te winogrona. One nie rosną już. Dopiero pewien zabieg, który najprawdopodobniej w następnym odcinku zrobimy, spowoduje, że one w ogóle będą y, mogły rosnąć. Tak więc teraz, jak sobie y, rodzaj rośliny są winogrona, nawiezienie zero procent, wymaga zaorania, tak więc za chwilę to będziemy robili. Ale z drugiej strony nie pokazuje, ile mi to dodaje do jakichś tam plonów, ponieważ teoretycznie tutaj nie ma możliwości, żeby te winogrona, one nie będą rosły w następnym sezonie. A ten mechanizm, on służy, on będzie działał w momencie, kiedy coś jest posiane.
A tutaj tym, y, tym wyzwalaczem siewu, albo po prostu będzie po prostu obcięcie y, liści, które na pewno jeszcze zrobimy sobie tutaj. Tak więc te mulczowanie tutaj nie działa. Podejrzewam, że być może będzie działało, ale w momencie, kiedy, tak jak mówię, będą winogrona rosły. Nie mam pojęcia. To jest dla mnie autentycznie, ja to, to rozpoznanie walką robię. Tutaj w ogóle nic nie uczyłem się. W ogóle, znaczy, nawet, chociaż nie, trzeba by zobaczyć, może, może coś jest w poradniku <laughs> powiedziane o tym? Dobra, mulczowanie. Dobra, to nie, ale gdzie to są te winogrona? Może tutaj coś w winogronach będzie coś napisane? Yy, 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 yy. O, winogrona i oliwki. No i proszę bardzo, winogrona, gaje, oliwy, cel uzyskania pełnego zbioru musisz pielęgnować, nawozić i mulczować rzędy roślin. W sklepie z kategorii uprawy winorośli znajdziesz narzędzia przeznaczone do tego celu. Dobra, okej. Gdy winorośle lub gaje oliwne dojrzeją, rozpocznij zbiory za pomocą narzędzi, tam okej. Okay. Dobra, dobra. Pamiętaj, aby po zbiorach przyciąć winorośle za pomocą. Dobra. No i nic więcej nie ma. Więc wnoszę, że to będzie mulczowanie, będzie w momencie kiedy i teoretycznie ja po-, powinienem zrobić te mulczowanie. Mogłem zrobić już wcześniej, ale tego nie zrobiłem, bo mi się wydawało, że nie było to potrzebne. Nie wiem, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Tak więc na razie nie wiem, o co come on. Nie wiem, całe szczęście ta, ten, ta maszyna do mulczowania niewiele kosztuje, tak więc... A generalnie ona tutaj będę mógł sobie mulczować, nie wiem, tutaj tą łąkę, bo tutaj z tą trawę też wożę na kiszonkę, tak więc spoko, zobaczcie tutaj. Nie wiem, czy to jest zmulczowane. Hmm. Ciężko mi powiedzieć. Dobra, coś przycięło trawę, ale nie wiem, o co come on. Tak więc lecimy <laughs> sobie z tym. Więc podejrzewam, że tu jakiś fail mógłby być. Dobra, na razie sobie tą, tą maszynę odstawimy. Zobaczcie, tu jest mnóstwo garaży w tym budynkach. Tak więc y, jest już nowsza wersja, bodajże dwie albo trzy nowsze wersje tych budynków, łącznie z produkcją wina i takie rzeczy. Dosyć ciekawe, się to zapowiada, no więc spoko. Więc dobra, lecimy sobie teraz z tym. No i teraz właśnie się zastanawiam, czy tutaj czasami mi kamienie nie wyrzuci. No bo to jest jednak głębosz, co nie? No, ale pokazuje mi, że Anton, musisz tutaj zaorać to. No dobra. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Nie będzie chyba kamieni. No i zobaczcie, co się tutaj dzieje.
Nie wiem o co come on, ale ta trawa dalej sobie rośnie. A może to właśnie o to chodzi, że po prostu nie będziemy widzieli tych różnic, tylko po prostu musimy przejechać, a nie ma żadnych różnic. Poczekajcie, bo to jest kolizja. Zastanawiam o co come on. Zobaczcie. Nie ma tego, że wymaga nawożenie. Yy, prze-, przepraszam, że wymaga orki. Ale zobaczcie z drugiej strony. Yy, nic tu się nie zmieniło wizualnie. Więc nie wiem, o co come on z tym. I być może nawet te mulczowanie, one coś daje tutaj, tylko że ja tego nie widzę po prostu. Ja tutaj oczekiwałem, że będzie właśnie tak jak tutaj widzicie jakaś tekstura, a tutaj nic nie ma. No więc no nie wiem, jak to... W sumie może, może dobrze, bo tak to by te kamienie były, nie? A tak to, no i przejeżdżamy, niby to z, z, yy, yy, z, widać, że tu jest jakaś animacja nawet, ale zobaczcie, nic poza tym. Nie wiem, może to u mnie tylko tak dziwnie się z-, dzieje. Zobaczcie, są animacje, ale ta trawa w ogóle, ona tutaj się nic nie zmieniło. A jak sobie wyjadę po zewnątrz, ciekawe, bo może tu jest wersja jakaś, mm, tworzenie pola. Hmm, nie ma nic. Ale zobaczcie, jak sobie wyjechałem poza, no tutaj wszystko zaczyna działać. Tak więc nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dosyć to ciekawie wygląda. I początkowo myślałem, że tutaj mogę mieć problemy z kamieniami, ale tutaj zobaczcie, nie, nie pokazuje mi to. E, może to fakt, że zrobiłem to na pastwi-, na, na łące, która była wcześniej tutaj zrobiona? No nie wiem, nie mam pojęcia. Nie, to przynajmniej tak to wygląda. Tak więc ciężko mi powiedzieć. Piszcie w komentarzach, e, proszę, czy wy też takie macie, czy po prostu u mnie tak jakoś wyszło. Może nie powinienem, jak się byłem zachwycony, że ale zrobiłem sobie fajny motyw, że na łące sobie zrobiłem ten, e, ten, e, posadziłem te winogrona i nic nie musiałem robić, a później mi teraz jakieś zielsko rośnie, ja nie mogę tego usunąć. E, kosiarką, e, czy są kosiarki takie małe? Właściwie to musiałbym zobaczyć, czy ja czasami źle nie do tego nie podszedłem. Bo może będzie taka mała kosiarka. Jeżeli taka mała kosiarka, to może najpierw trzeba skosić tą trawę. Mm, może. Zaraz zobaczymy. Dobra, zobaczymy, czy jest taka kosiarka jakaś mała. Czy coś takiego. Bo gry, glebogryzarka. Mm, nie wiem, czy tam w ogóle w glebogryzarkach jest, y, jest coś takiego jak e, w ogóle sprzęt, który by był taki wąski. Mi się wydaje, że tam nie ma w ogóle. Dobra, kosiarki. No i tutaj kosiarki, no to nie wiedzie. Tutaj Chyba. Chyba, że... Chyba, że tą kosiarką mógłbym to wykosił. Mógłbym to wykosić. Ej! Do koszenia trawy. Ale nie, dwa... Nie, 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 nie. Myślałem, że to z racji tego, że jest ta firma, to, to już ona jest taka wąska. Nie, nie, nie. Elcho, nie, nie, ona jest szeroka. Tak więc nie wiem, nie wiem, nie wiem. Piszcie w komentarzach, proszę, bo na razie zostawimy sobie to. E, tak jak jest. E, jak macie większe doświadczenie, jeżeli chodzi o to, to piszcie w komentarzach, co ja tutaj źle robię. E, no bo coś chyba źle robię. Albo po prostu w tej grze tak jest, że tutaj jak sobie robimy, to sobie robimy to, ale tego nie widać. Po prostu ta trawa rośnie, mulczowanie też. Jest jakaś maszyna do mulczowania, tam przejedziesz e, i to albo jest fajne, albo nie. No i tak po prostu tutaj działa. Nie mam pojęcia. Tak więc e, teraz chyba sobie i tak e, w następnym odcinku zajmiemy się czym innym, e, bo jakaś następna ważna robota czeka. Tak więc tutaj spokojnie możemy sobie poczekać z tymi pracami nawet do wiosny. E, bo i tak jeszcze nie wiadomo, czy tutaj w następnym roku będą winogrona. No nie wiem, jeszcze nie wiem. Dobra, w tym odcinku to wszystko. Mam nadzieję, że się wam ten odcinek spodobał. Proszę, jeżeli ktoś bardziej jest zorientowany, to napiszcie w komentarzu, o co tutaj come on, bo ja tutaj nie za bardzo czaję bazę. Więc w tym odcinku to wszystko. Pozdrawiam, Anton.